Cześć. Dziś ponownie jesteśmy na jeziorze Lipowo w Dębnie. Tym razem nurkujemy od rzekomo najgłębszej strony, od strony Giso. Tu taka dzika plaża jest zrobiona i prawdopodobnie tutaj przed wojną i w czasie i troszkę po wojnie były taka wypożyczalnia kajaków. I zobaczymy, czy coś pod wodą możemy znaleźć, jakieś pozostałości. Mamy trochę dzisiaj lodu, trochę zimno było, trochę lód jest. Mam nadzieję, że ten lód nie jest taki gruby, że nam nie pozwoli nurkować. Musimy to dokładnie sprawdzić. Także co? A, wracając do filmu ostatniego, który tutaj robiliśmy z kolegą Łukaszem. Pancerfaust okazał się prawdziwy. Panowie z Świnoujścia przyjechali, saperzy wyciągnęli, powiedzieli, że w bardzo dobrym stanie, więc udało się go podnieść z dna, detonacja na poligonie. Także dzięki chłopaki. A my co? A my zaraz z Łukaszem się przebieramy i lecimy pod wodę. Zapraszam do oglądania.
Dzisiaj z Łukaszem zaliczyliśmy nurkowanie podlodowe. <laughs> Lód był...
Centymetr grubości, ale...
Ile gdzieś było? Z pół centymetra, nie?
No może centymetr, nie?
No, ale udało nam się znaleźć ciekawe fanty. Takie malutkie oczywiście, a wam pokażemy. Taki garnuszek.
Na ciepłą herbatkę po nurkowaniu.
Jakieś, nie wiem czy to piwo, wino, ciężko powiedzieć.
Zawartości nie znamy jeszcze.
Ale zamknięte. Jakieś okularki, jakieś gryzaczki dla psów. Pozostałości po tej wypożyczalni za bardzo nie było widać, ale było fajne nurkowanie. Także do następnego, jeśli się podobało, łapka w górę. Dajcie suba, będzie fajnie. Do następnego. Miałem dodać, że te wszystkie znaleziska trafią do szkoły numer 1 w Dębnie i tam będzie robiona wystawa tego, co wyciągniemy z dna tego jeziorka Lipowo w Dębnie.